Ale najpierw dowiemy się, kto MVP. To jest właśnie pan z zegarkiem oraz prezes ze statuetką oryginalną, zaprojektowaną przez Violettę Spychalską sztangę, podobnie jak puchar, który później będzie wręczany. Damian Kulig. Nie ma wątpliwości, w ostatnich latach często polscy weterani otrzymywali te nagrody. Łukasz Koszarek, Szymon Szewczyk, Jarosław Zyskowski. Czasami to był werdykt kontrowersyjny, ale dzisiaj Damian Kulig był najlepszy na boisku, bez żadnych wątpliwości.
Absolutnie. No, wydaje się, że tutaj świetnie przepracowany okres przygotowawczy. Ta rezygnacja z kadry wcale nie musi być tutaj czymś złym indywidualnie dla zawodnika, również dla klubu. Jeszcze raz wielkie brawa, wielkie gratulacje. To nie jest łatwa sprawa. Tyle lat, tak długo tutaj również na polskich, przede wszystkim na polskich parkietach świecić przykładem. Dzisiejszy mecz naprawdę rewelacyjny dla Damiana Kuliga.
Wrócił Damian do Polski po to, żeby grać w Toruniu, a później zmienił Toruń na Ostrów po to, żeby grać o najwyższe cele. W zeszłym sezonie się nie udało mistrzostwa zdobyć, odpadli.